Oto nowe, bezprzewodowe słuchawki od firmy Apple, które zmierzą nam tętno serca. Oto Beats Powerbeats Pro dwa. Przetestujmy je. Jak to działa? Słuchawki mierzą puls w podobny sposób co smartwatch. Nasze tętno jest sprawdzane co pięć sekund i od razu trafia do aplikacji Zdrowie. Pomiary są dostępne również dla apek sportowych. W trakcie treningu w czasie rzeczywistym widzimy, ile razy w ciągu minuty bije nasze serduszko. Brakuje tylko informacji, dla kogo tak bije. Problem jest jednak taki, że aby na bieżąco kontrolować tętno w trakcie treningu, trzeba trzymać telefon w ręce. Pod tym względem smartwatch jest wygodniejszy. Same słuchawki i ich etui są wielkie, więc trzeba do nich dokupić spodnie z dużymi kieszeniami albo nosić je w torbie z Lidla. Tutaj porównanie z Motobuds Plus. Słuchawki posiadają dodatkowe zaczepy, dzięki którym nigdy nie wypadają z uszu. Wykonano je z wyjątkowo przyjemnego w dotyku materiału. A czy Beats Pro Beats dwa Pro są Pro? Z pewnością są to najgłośniejsze słuchawki, z jakich korzystałem. Bas jest solidny. Jeżeli lubicie słuchać elektroniki lub rapu, to tymi słuchawkami będziecie się jarać jak ja remake'iem Gothica. Tony średnie i wysokie są dość metaliczne. I nie mam tu na myśli dobrego brzmienia metalowych zespołów. Dawid Podsiadło i Sanah brzmią, jakby ktoś ich zremiksował z pijanym Slashem. Beats nie mają wsparcia żadnego kodeka wysokiej jakości dźwięku jak L D A C czy A P T X H D, co mocno rozczarowuje. Słuchawki posiadają aktywną redukcję szumu. Ta działa średnio. Dźwięk samochodów na ulicy jest skutecznie wyciszany. Jeżeli jednak chcecie wyciszyć osobę, która siedzi obok was, bo gada głupoty, no to się nie uda. Cena tysiąc trzysta czterdzieści dziewięć złotych. Nie żebym coś sugerował, ale mam kilka lepszych pomysłów, jak wydać taką kwotę. Na przykład pięćset kilo jabłek. A wy w komentarzu napiszcie mi, na co najlepiej wydać taką kasę.